Szwecji. Nadchodzi więc tragiczne lato 1655 roku. Wojska szwedzkie wkraczają do Rzeczpospolitej. Zwołane jest pospolite ruszenie. I oto pod Ujściem szlachta wielkopolska, zamiast walczyć ze Szwedami, uznaje Karola X Gustawa za króla Polski. Sytuacja ta będzie się później powtarzać. Oto ludzie, którzy mieli ze Szwedami walczyć, przechodzą na stronę wroga. Dlaczego tak się działo? Bez wątpienia z pewnej naiwności politycznej szlachty. Szlachta nie lubiła Jana Kazimierza. Szlachta oskarżała Jana Kazimierza, że to przez jego nieudolność Moskwa zajęła znaczną część ziem litewskich, że to przez jego nieudolność Chmielnicki opanował Ukrainę. I szlachta naiwnie myślała, że jak się zmieni nieudolnego Jana Kazimierza na króla szwedzkiego Karola X Gustawa, to Karol X Gustaw pokona naszych wrogów, przywróci świetność Rzeczpospolitej. Myślenie było niesłychanie naiwne, ale w tym momencie naszych dziejów, czyli latem 1655 roku, bardzo popularne. Drodzy widzowie i słuchacze, przypominam, że informacje o kolejnych wydarzeniach dnia znajdziecie na moich profilach na portalach społecznościowych Facebook i Twitter, użytkownik Barzanin 1768. Polecam również Państwa uwadze mój profil na portalu Patronite, użytkownik Barzanin. Pozdrawiam serdecznie.